Very, very good.
Stop label.
Stoję we mgle jak zabuza, własny kodeks jak samuraj.
Dead.
Mocne sztuki grane w klubach, bo ta gra
Oj, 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 very good player.
W białych butach, białych bluzach jak Yakuza. Czarne skóry w białych butach jak Yakuza. Stoję we mgle jak zabuza, własny kodeks jak samuraj. Mocne sztuki grane w klubach, bo ta gra to grana cuda. W białych butach, białych bluzach jak Yakuza. Czarne skóry w białych furach jak Yakuza.
Jest długa, dwóch. Ło!
Znalazłem siebie w tym biegu po cele. Nie mogę więcej się zgubić. W chuju mam siebie, czy znasz mnie, kurwa, czy w ogóle
Nice, Perwol.
Perwol. Wyprany w Perwollu. Ceta, ceta. B S jest, leży jeden.
Jeszcze jeden.
Leży.
Jednego zabijcie.
C T.
dziesięć sekund. Super. No i brawo.
You fucking best for you, you know?
Kurwa, zamknij mordę, bo ja tego Drake'a, pajac!
Case Drop E U, najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach, mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę, najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet do stu złotych dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do piętnastu sekund. Case Drop E U, otwiera skrzynki za P S C, Blik, S M S lub przelew. Link w opisie, polecam.
A S A będziemy grać?
Gidek przesyła trzy złote.
No, no weź no!
No co ci poradzę, tak?
Chciałbym bardzo, żebyś mi coś na stream
No to ty kup im premkę, jesteś bogaty.
Kupię, bo ja kupiłem premkę sam sobie dzisiaj za czterdzieści złotych.
No to ku... Jezu, no ty masz tyle pie...
Wiszę skin i albo suby, co ty gadasz?
Na worze z pieniędzmi śpisz i...
Na kurwa bębnie swoim chyba. Ja pierdolę, teraz to nie.
Wjechał mi!
Dywan. No, dobra, chodź,
Wjechał mi do środek.
Patrzę dywan.
Nie, wziąłem K i daszek kupuję.
Co jest kurwa?
Zero ma.
Masz,
No mówię.
No!
Specjalnie się to zrobiłem.
Co to jest za człowiek? Ja dostaję, no nie wierzę w...
Kurwa! Jebać tą S E, nie gram więcej. Nie! Presja jest coraz większa. Zacząłem zamykać.
To nie był domek?
No był. O kurwa, no to
<laughs> Co to? O kurwa.
Co gość... Nie, ja... Ja, ja się chowam, ja nie gram już.
Chodź pakę, pago.
Ja nie, ja trzymam smoka.
Chodź pakę.
Kurwa!
O, co to? Tutaj mamy użytkownika MixTkyty, który... Tak, to był mecz z wczoraj. MixTkyty, który umarł, zabił jednego, po czym umarł i dał info, nie? Że... No co on tam powiedział? Very, very good. Firebox, nie? Firebox. No. Bardzo dobre info dał. Firebox, no zginął, zauważył, tak dał info, reszta y, drużyny y, wie, gdzie jest jeden przeciwnik, tak? I jeszcze, co on powiedział? Y, że Stairs jeszcze, nie? I mamy teraz y, drugiego, patrzcie, mamy drugiego tutaj gracza. Y, Nick Pago. Pewnie kojarzycie. Drugi gracz Nick Pago. Y, również umarł. Y, niestety za zero, no nie zabił. Y, I Pago również dał info. Słuchajcie, y, słuchajcie infa y, Pago. Dead side.
Kurwy ty!
To, to właśnie zawodnik nasz Emeritos Banditos, który dał info. A, a chłop nie da się przewidzieć jego ruchu.
Kurwa, dwóch środek, lewo, prawo.
<laughs>
Nie, nie wiedziałem gdzie, nie!
I long, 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 long.
Long, long, last.
Flashował środek.
Siedem kul masz.
Do ciebie może iść pak.
Przez smokiem, nie, bo ci się nie da grać, drugi pobieg. Nie.
Cover,
Cio, cio.
Ej, ej, czekaj, czekaj. No nie skamer trzynaście, no. Przecież to nie ode mnie zależy, no widzowie. Tak naprawdę to S, Pitos tutaj widzowie nie wygrywają łatwo. A ten jak on to miał? Olomek to podstawiony, widz. On City. Close, close. Dead. Two more, two more.
Stop.
Nie! Różowy, no nie. Ja dostaję oczywiście shit. Siema Nikola. Mi to zawsze. Pójdź do dupy i flash na rampę, nie? Nic nie chcę dać. Nie!
Mi się siku chce, no. Nie mogę, no.
P H R?
Co pięć minut do kibla chodzisz chyba.
No Pago ma problem z pęcherzem niestety. Mały siurek to się mało mieści, no.
Ale ja...
Kogo tam jebło?
Co to było?
Co to było?
Styltowany gracz już. No jebnęło mnie pod koniec! Ej, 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 cej, cej.
Не злись, блядь, игра ни у кого не идет, бывает, у меня вообще сорок все нормально.
Cej.
Я телефон Просто по телефону говорил, алло, дятел.
Какой
Ja powinna. <laughs> Ja pierdolę. Piękny ten M M, piękny.
He's mid. Can you say info? He's mid, he's mid. Yeah.
What? Co jest? Czemu się tu znalazłem? I miałem dwa fragi tam, co jest grane? Patrzcie teraz to, widzowie. Pokażę wam, jak się pikuje oponenta na midzie, grając po stronie Terro, na cashu, z A W P. Macie respa, biegniecie, co nie? I musicie być szybcy, bo tam już smoke leci, nie? Więc trzeba zdążyć szybko. Tak się właśnie